Jest z nami pani Izabella Matys z wydawnictwa naukowego PWN. Przed nami nowości z tego wydawnictwa.
Tak, przyniosłam tutaj takie najbardziej gorące książki, które w ostatnim czasie się ukazały i taką dla nas najistotniejszą w tej chwili to jest I była dzielnica żydowska w Warszawie. Książka autorstwa Marka Edelmana i Władysława Bartoszewskiego. Właśnie przeżywamy wszyscy 70. rocznicę zamknięcia bram getta warszawskiego. 70 lat minęło od tego czasu, kiedy największa zagłada warszawska miała miejsce, zaraz potem było już powstanie warszawskie, więc druga tragiczna chwila dla Warszawy. Obaj panowie, nieżyjący już niestety Marek Edelman, są świadkami, którzy obserwowali wydarzenia w warszawskim getcie i jego powstawanie, przebieg wydarzeń, które tam miały miejsce, samo powstanie. Marek Edelman był uczestnikiem powstania w getcie. Władysław Bartoszewski pracował na rzecz ochrony Żydów i ratowania Żydów warszawskich i nie tylko warszawskich. I panowie obserwowali te wydarzenia z dwóch stron muru. Zupełnie inne postawy, inne stanowiska, a łączył ich jeden wspólny cel – ratowanie życia. Historia, która tutaj jest opowiedziana, to historia wsparta dokumentami. To są fakty, które wszyscy powinniśmy poznać. Bardzo chcemy, żeby ta książka dotarła do młodzieży. Ufundowaliśmy tę książkę Liceum Warszawskim, żeby historię warszawskiego getta ku przestrodze wspominać systematycznie, żeby to nigdy nas więcej nie spotkało, żeby uświadomić sobie, że dramat, tragedia, coś, co jest dzisiaj niewyobrażalne, szczególnie pokoleniom urodzonym współcześnie, w latach 90. już, to jest bardzo odległy czas, przypominać, uświadamiać i przestrzegać.
Inne książeczki, które tutaj przed nami.
Inne książeczki są już bardziej, powiedziałabym, w lżejszym tonie. W Ziemiańskim Dworze to jest album i książka obyczajowa Mai Łozińskiej.
Dodajmy, że pięknie ilustrowany.
Pięknie ilustrowany, archiwalne fotografie z Domowego Archiwum i z Narodowego Archiwum Cyfrowego. Większość z nich nigdy nie publikowana w albumie. Do tego świetny tekst Mai Łozińskiej o obyczajach, o tradycjach polskiego ziemiaństwa, polskiego dworu, gdzie jakby cykl życia był wyznaczany przez pory roku. Nieco jak u chłopów, ale z jednej strony prace rolnicze, z drugiej strony święta i zabawy, no i pewne obyczaje, z których tradycje czerpiemy do dzisiaj. Książka przygotowana nawet trochę z myślą o Bożym Narodzeniu, kiedy jest taki klimat do przypominania sobie, do kultywowania różnych tradycji, kiedy jest zimno i tego typu publikacje nawet przy kominku i niekoniecznie przy kominku, albo w rodzinnym gronie bardzo miło się czyta, przegląda.
Polecamy ją z całego serca, bo naprawdę jest przyjemnie wziąć tę książkę do ręki. Jest piękna edytorsko, a z drugiej strony jest napisana bardzo swobodnym językiem, takim, gdzie autorka snuje opowieść o tym, jak przebiegało życie w ziemiańskich dworach. I trochę się tam przenosimy. Taka podróż w czasie do XIX wieku, do przedwojennej Polski. A kolejne nowości to jest nowa seria Odkrywanie świata. Otóż postanowiliśmy, że chcemy przybliżyć naszym czytelnikom pionierów podróży. Tych, którzy zaczynali podróżować w bardzo trudnych czasach, już w XIX wieku, kiedy nie było internetu, kiedy bardzo trudno się odkrywali świat, przecierali szlaki. I na początek przywołujemy Bronisława Grąbczewskiego, człowieka bardzo kontrowersyjnego, bo z pochodzenia Polaka, ale był też atamanem kozackim, ale był też generałem rosyjskim. I on miał taką możliwość, że przedarł się przez Azję Środkową, spędził tam wiele lat i wyznaczał szlaki. Szlaki, które dzisiaj są szlakami turystycznymi. On wyznaczał pierwsze ścieżki na tych terenach. Jest to nieprawdopodobna historia. Wiele lat tej książki, przez ostatnie 50 lat jej nie było na rynku. To jest swoisty, nazwijmy to reprint, taki w cudzysłowie. Natomiast współczesnym podróżnikiem, pionierem po wojnie to był oczywiście Olgierd Budrewicz, który zechciał nad tą serią przyjąć honorowy patronat i jakby dokonać wyboru publikacji, które powinny się tu znaleźć. I stąd Olgierd Budrewicz w Afryce, pierwszy polski podróżnik, który tak głęboko ją spenetrował, to równoleżnik zero, który staramy się przypomnieć współczesnym czytelnikom. Wiemy, że teraz jest bardzo łatwo podróżować. I dlatego młodzież wraca do korzeni. Nie tylko młodzież, ale wielu chce przeżyć to w taki sposób, każdą swoją podróż w taki sposób, który nie będzie zbyt łatwy, gdzie sami sobie zorganizują, gdzie dotrą jeszcze do jakichś pierwotnych miejsc, gdzie zobaczą taką prawdziwą Afrykę, która nie jest Afryką czy miejscem turystycznym, bo tutaj prowadzimy do Azji. Niedługo ukaże się również trzecia książka, Podróże na wschód Anny Neumannowej. Rzecz niezwykła, też koniec XIX wieku. Anna Neumannowa, żona polskiego, austriackiego dyplomaty, która miała okazję jako kobieta w bardzo trudnych czasach odwiedzić bardzo odległe miejsca na świecie, takie niedostępne, poznać pierwotne kultury i opisała to w swoich dziennikach. Piękna książka, fascynująca opowieść i z drugiej strony zupełnie nieznana, no bo jednak kobiety na szlakach w XIX wieku nie były popularne, tak. Także z całego serca polecamy Odkrywanie świata.